Hejka, słuchajcie, z tej strony ja, KirgaX, a w dzisiejszym odcinku gramy w Good Pizza, Great Pizza i tutaj mamy właśnie... Czy słyszysz dzwony weselne? To jest zaręczyny, bo niedługo są walentynki, jeżeli ktoś nie wie. Ja nic nie chcę kupywać. Yy... Kupiony dzwonił, żeby powiedzieć, róże są czerwone i pepperoni też. Jeżeli chcesz... No. Do sklepu. Ło, jakie słodkie! Oh my god. Dobra. Yy, nie mam niestety tyle pieniędzy. O nie. No dobra, trudno. <coughs> No, ale gram. To. O, tutaj ktoś napisał. <coughs> Oj. Choroba. Yy, nie chcę na razie oglądać. Podlewam sobie. Tutaj zadania. Dobra, to, to, dobra. I cześć, jak się masz? Szczęśliwych walentynek. Dzięki. Czy możemy przez chwilę porozmawiać? Jasne. Więc Flora i ja jesteśmy razem od dwóch lat i wszystko układa się świetnie. Mam wiele dobrych wspomnień i chcę ich mieć jeszcze więcej. To słodkie. Myślę, że jestem jedyną. No wiesz, chcę poślubić i spędzić z nią resztę życia. Druga rocznica jest, rocznica jest dobrym momentem, aby ruszyć dalej, ale nie wiem, czy ona czuje to samo. Nie wiesz? Wiem, że mnie lubi, ale nie jestem w stu procentach pewien. Czy chce przejść na kolejny poziom? Przynajmniej teraz. Rozumiem. Potrzebuję twojej pomocy, aby się tego dowiedzieć. Pomożesz mi? Z przyjemnością pomogę. Dzięki. Przemyślę to i wrócę do ciebie później. Pa. Eee, dobra. Tutaj przyjdzie do mnie później. Dobra. Eee, niech będzie. Teraz klient. Dobrze. Pizza z papryką, ale bez... A, bez sosu. Tak, bez sosu, więc dajemy ser i paprykę. Tutaj mam już dużo tych składników, tak jak właśnie widzicie. Tu mam jeszcze jakiś sos taki zielony. Nie wiem, jaki to jest, ale jeszcze nikt o niego nie poprosił, więc po prostu go nie nakładałam wcześniej. Dobra, y, już się upiekła pizza, teraz ją musimy podzielić, o tak. Dobra. I dajemy. <coughs> Dobra. Połowa z pepperoni i cebulą, a druga połowa z oliwkami. Ma być bez sera. Nie mam oliwek. Chyba.
Okej, nie pamiętam, czy mam oli... Mam tu oliwki! Boże, zapomniałam. Tutaj osiągnięcia. Zapytaj co pięćdziesiąt razy. Uff, to dużo już! Dobra. E, wszystko ma być bez sera właśnie. Zdajemy sos. Połowa pepperoni z cebulą. Czyli tutaj. O, serduszka! Jakie słodkie! Pepperoni z cebulą. O, szkoda, że jeszcze cebula nie jest w kształcie serc. Połowa z oliwkami. Wam jeszcze nie mówiłam, ale na moim kanale, tu wam się pojawia na ekranie właśnie to teraz. Eee, właśnie jak wejdziecie w playlisty, to tam są różne playlisty z różnych gier, na przykład Stumble Guys, właśnie teraz Good Pizza, Great Pizza, Roblox. Chcę tylko przytulić tę pizzę na kilka godzin. Eee, no i to będą też inne gry. Boże, piszą ciągle, nie wierzę. Jestem tutaj dla nauki. Potrzebuję jednej z... Proszę. Potrzebuję jedną z czterech połówek. Dobra. Dobra, więc słuchajcie, teraz tutaj.
Dawaj, dawaj.
I teraz e, pepperoni dajemy. Jakie serduszka słodziutkie.
Jakiś chłopak podchodzi.
A więc teraz tutaj wrzucamy tą pizzę.
Jakiś...
No i um, potrzebuję jedną z czterech połówek z pepperoni. Jedną z czterech... Co? Dobra, może tak pokroimy, bo ja tego nie rozumiem. A! A! To chyba tak dużo? A, nie wiedziałam. Dobra, byle jak teraz, żeby tylko zrobić. I nie wiem, nie rozumiem, chyba potrzebuję jedną z czterech połówek z pizzą pepperoni. Jedną... Nie rozumiem. Dobra, już źle zrobiłam. Wszystko jest takie... A, czyli naprawdę jednak dobrze zrobiłam, nie wiem dlaczego. E, jestem wróżbitą z sosu. Zrób mi pizzę, która ujawni... Okej. Okay. Nie, może ten sos teraz. O, może być dobry, nie wiem, bo go pierwszy raz kładę. Serduszko i kiełbasa i pieczarki i oliwki. Dobra, już, bo za długo już Yy, jakby za dużo, za dużo pieniędzy zmarnuję.
O, ale słodki piesek.
A ona... A, dała mi sześć dolarów, ale to i tak nie jest za dużo. Dobra. Yy, I twoje przeznaczenie wydaje się być najsmaczniejsze. Okej, okej. Połowa z pepperoni, połowa pepperoni z papryką.
A nie lepiej zielony sos?
Pepperoni z papryką. Połowa z pieczarkami.
Pieczarki. A nie ma pieniądze.
Ładnie pachnie. Dobra. O nie, ja nie chcę, nie chcę. Przez przypadek może. Dobra, teraz to musimy tylko przekroić. Dobra. Będziesz lepszy, nie martw się. Nie, nie rozumiem tego. O nie, ktoś do mnie przyszedł, ale się skończył czas. No dobra, no trudno. Trudno. E, myślę, że zrobimy jeszcze... O Boż, reklama. Słuchajcie, o, dobra, od razu, dobrze. Może o tak? Pi, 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 pi. Szybko, szybko, szybko. O nie, dobra. O nie, Boże, co tu się dzieje w ogóle? Jezu. Dobra. Al, Anchois. Oblokuj, aby...
O ryby!
Anchois. Nie wiem, to jest taka... Nie wiem, nie wiem. Przypłyń na małą rybę z wielkim smakiem na festiwalu Anchois. Nie wiem, czy to jest anchois. Przełom produkcji, żeby to... Dobra. A! Wyniki swojej restauracji. Zapomniałam, żeby jakby wyniki też wykras. Dobra. O, bardzo dobre. Ludziom się podoba. Jedna opinia, Boże. Jedna opinia tylko. E... Rozdział czwarty. Przypomnę, czy o, to jest pytanie, kochanie. Upierz to na mnie. Dobra. Anchois. Boże, jak dużo ja już mam tego. Anchois. Eee, o Boże, jakie słodziutkie rybki. Słodkie są. To jeszcze trochę sera dodam, bo za mało dałam. Tutaj. O, jakie słodziutkie, nie mogę.
Dobra. Dzisiaj, tak jak obiecałam, jest bardzo długi, nie, nie bardzo, ale będzie to długi filmik na moim kanale. Przepraszam, jakoś coś w gardle mi... I, o, nowy przepis. Gdzie jest... O, anszua. Jakoś tak w gardle mi coś stoi. No nie wiem, całe to gadanie o pesto nie brzmi dobrze. Wezmę pizzę. Boże. Nie warto próbować czegoś nowego. Jedną pizzę z anszuwies. Dobra. Dobra, jeszcze anszua i na osiem kawałków mam jej pokroić. <coughs> Oj. A jak coś, słuchajcie, widzowie, nie jestem chora, tylko jakby jestem trochę przeziębiona. Ale trochę pokasuję. Więc co? Dobra. Cztery, sześć, osiem, niech będzie, tak. Co to za pizza jest piękna? Zdecydowanie się zgadzam. <laughs> Jas. Dobra. Czyli, o nie. Pesto. To jest pesto, właśnie zapomniałam, jak to się nazywa. Pesto. Yy, całe mięso. I jakie... No nie mogę, jakie to jest słodkie, to serdu... O, jeszcze so, soer, zapomniałam. E, jeszcze kiełbasa tutaj jest. Słuchajcie, no. Luksus, luksus. Eee, wszystko inne może trafić na drugą. No dobra, dobra. To wszystko inne. Czyli... O, jeszcze za mało sera. Za mało sera. Dobra. Teraz jest idealnie. Teraz dajemy pieczarki, oliwki, cebula, papryka. Ja w ogóle nie lubię papryki. Ryba. Fu. To musi być niedobre. Znaczy, ja ogólnie lubię ryby, ale nie lubię papryki. Ale no nie wiem, to musi być dziwne połączenie w sumie. Dobra, z mięsem najpierw. I teraz ze wszystkim innym. Mam nadzieję, że jej zasmakuje. Nie może sprzedawać pizzy, na której brakuje aż... Ale przecież dałam, ale ryby nie są mięsem chyba.
A, dobra. Czyli bez sosu, tylko same anchois. Jak źle mówię, to mi napiszcie w komentarzu, bo ja nie jestem pewna. Bo wiem, że na pewno jest taka ryba jak anchois, ale nie wiem, czy to jest ta, bo nie wiem ogólnie, jak się pisze ją. No, czyli tak. Dobra. I pizza. Jej! Doskonała pizza. Yy, Okej, czyli wszystko oprócz laktozy. Jeszcze to razem.
Laktoz.
Lek- laktoza, bo to jest mój brat. E, laktoza na przykład jest w mleku, w takich rzeczach, w biał, w mleku, w, w maśle, no i nie wiem jeszcze w czym jest. W śmietanie. Ale za to istnieje... E, dobra, nieważne. Wszystko inne oprócz laktozy. Mam nadzieję, że ci zasmakuje. No co kiełbaski? Przecież dałam je.
A może to wiesz?
Co? O nie, znów się skończył czas, to jest najgorsze. Dobra. No niestety. Boże, znowu reklama. Dobra. Naprawy jakieś musimy. Naprawa pieca. O Boże, ile mamy pieniędzy. Dobra, słuchajcie, już kończę ten odcinek niestety. No, ale właśnie obiecałam wam, że to będą... Obiecałam wam, że to będzie dłuższy filmik niż dotychczas. No to zrobiłam to. Eee... Będę miała około piętnaście minut yy, montowania. No, około szesnaście. O Boże, Boże, Boże. Yy, I słuchajcie, ja myślę, że już będę się z wami żegnać. Więc... Pa!